Mamo, nagrywam. Mamo, halo! Nie, dobra. Siema, widzowie, z tej strony Cappuccino kropka P L. Witam was w następnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam mapki na bycie lepszym w Fortnite, więc mm, wy zostawcie łapę w górę i suba z dzwonem. No i co? Lecimy już do pierwszej mapki.
Sia, dobra, jak my już jesteśmy tutaj w gierce, no to y, wybieramy sobie brońki, no i co tu mamy? Na przykład Clutch Practice mamy, y, mamy Edit Training V cztery, co mamy? Mm, Piece Control X, mamy Tunnel Classic, mm, dajemy sobie na off, żeby nam bot nie przeszkadzał, żeby w nas nie strzelał. Jak ktoś woli, no to możecie sobie dać. Y, tutaj sobie robicie coś takiego, pum, i dajecie sobie tak mu full pisa i najlepiej, żebyście trafili w głowę, ponieważ wtedy ym, ćwiczycie też aima. Y, z drugim botem robicie to samo. Możecie sobie też zrobić takiego pika i y, mo- najlepiej, żebyście właśnie trafili w głowę, więc uznajmy. I no i dajecie sobie shitona. Y, potem mamy coś takiego, idziecie sobie na dół, tyk, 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 tyk. Dajecie sobie takie coś i teraz dajecie kona i dajecie sobie cios w głowę. Tutaj możecie zrobić tripla, dubla, quadra, ym, hexa, byle co, co chcecie.
Dajecie sobie shitona w głowę.
No i y, wychodzimy sobie, dajmy sobie Tunnel Classic, wchodzimy sobie do Tunnel Classic. To jest takie podstawowe, robicie tak, tak, idziecie sobie tutaj, mm, dajecie tak, pum, pum, idziecie sobie na dół tutaj, ym, idziecie sobie do góry i potem znowu na dół, tyk, i potem znowu na dół, więc sobie robicie coś takiego, potem na bok, na dół. Mm. Myślę, że nie będzie to dla Was jakieś mega trudne. Oj, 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 oj. No, więc ym, nie róbcie tego, co ja teraz zrobiłem. Ym, pójdźmy sobie na free build na przykład, spawn bot, może w botów na przykład. Możemy sobie od tamtego zabijemy, co tam tak chodzi. On się teraz tak fajnie wyświetla. Podświetlony był. Ok, robimy takie wpisa. No i co? Myślę, że pójdźmy już do kolejnej mapki. Dobra, my już jesteśmy w grze, musi nam się wszystko załadować, ponieważ tu się nam nie załadowało, dlatego mamy takie lagi. Uwaga, uwaga, uwaga. Kodzik wam się wyświetla na ekranie. W tamtej mapie też się wam powinien, powinien ym, właśnie kodzik wyświetlić, więc jest to znowu mapka od Rydera, tak samo. Ja sobie na tej mapce często trenuję. Yy, no i co tu mamy? Na przykład ym, Edit Tower Infinite, mamy iBot, y, free, free build, mamy normalnego free builda, Możemy sobie prędkość wybrać, na przykład ja dam sobie najmniejszą i wtedy tak chodzicie. Tu mamy i Infinity Build Replace, niszczymy sobie tak ściankę, pum, podmieniamy, yy, dajecie sobie o kona i dajecie strzał w głowę. Yy, on ma dwieście H P. Mm, co jeszcze tu jest? Ojej, oj, lal. Mamy tutaj Piece Control X Peak Training. Dajecie sobie off, żeby wam też nie przeszkadzał bocik. Dajecie sobie tyk. No i tutaj y, trzeba pójść tutaj, ok, tak. No i idziecie sobie tak na górę, robicie tak, dajecie mu full pisa, no i dajecie y, strzał. Najlepiej, abyście trafili w głowę, nie tak jak ja przed chwilą. Yy, dajecie sobie właśnie, potem robicie sobie coś takiego. Yy, idziecie sobie znowu na przykład i co na przykład tu mamy? Yy, Piece Control, Tunnels, yy, Build Replace. Yy, więc fajnie. Ym, tu mamy takie różne challenge, więc super, super, super. Dobra, myślę, że to by było już na tyle, więc jeśli film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. Siema!